Dzień Niepodległości to najważniejsze święto w naszym kraju. To dzień, kiedy bez podziałów i różnic wszyscy świętują niepodległość Polski. Jest to dzień zadumy, ale również radości, że po stu dwudziestu trzech latach Polska odzyskała wolność i może się nią cieszyć po dziś dzień. Tradycyjnie od dwudziestu dwóch lat główne obchody jedenastego listopada w gminie Suchy Las odbyły się przy pomniku Najświętszej Maryi Panny w Golęczewie.
I od dziewięćdziesiątego czwartego roku skrzyknęli się mieszkańcy. To była to naprawdę garstka ludzi, którzy tutaj się spotkali i obchodzili to święto właśnie w taki, w taki sposób. Była to namiastka tego, co obecnie w tej chwili yy, przekształciła się ta nasza uroczystość w uroczystość gminną, z czego oczywiście bardzo się cieszymy. I, a z roku na rok widzieliśmy, jak ta uroczystość nam się rozrasta. Przychodzili rodzice, przychodzili mieszkańcy, przychodzili później mieszkańcy okolicznych wiosek. Oczywiście zawsze był, były z nami władze samorządowe.
Podczas uroczystości przy pomniku w Golęczewie odczytano apel poległych i złożono wiązanki kwiatów, a wszystko po to, by pamięć i tradycja nie zginęły.
Staramy się przede wszystkim pokazać młodemu pokoleniu, co jest tak naprawdę ważne dla nas, dla Polaków. Chcemy, żeby to nasze pokolenie tutaj, to nasze golęczewskie, najbliższe, wiedziało, jakimi wartościami trzeba się kierować na co dzień, aby żyć w pokoju, w spokoju, w zgodzie, aby uczyć ich tego, że warto współpracować dla dobra ogółu, dla, tego, dla takich wartości jak chociażby wspólne dobro. Myślę, że inaczej nie ma lepszego sposobu, jak pokazanie poprzez własne działania, jak mają w przyszłości żyć.
W trakcie uroczystości wójt gminy Suchy Las Grzegorz Wojtera podkreślił znaczenie Romana Dmowskiego w wyzwoleniu Polski i podziękował mieszkańcom, że w tym wyjątkowym dniu pamiętają i pojawiają się tłumnie na uroczystościach w Golęczewie.
Ja chciałbym podziękować wszystkim, którzy dzisiaj jeszcze bardziej niż w zeszłym roku uświetnili naszą uroczystość niezwykłymi formułami, niezwykłymi projektami.
Ale przede wszystkim chciałem Państwu podziękować za Waszą obecność. Pamiętajmy, zbliżamy się do tej niezwykłej daty, do setnych obchodów. E, w- Za trzy lata będziemy mieli wielkie szczęście, radość i okazję obchodzić e, to niezwykłe wydarzenie. Na pewno spotkamy się też tutaj, w Golęczewie.
Organizatorzy golęczewskich obchodów jak co roku postarali się, by w sposób szczególny uświetnić ten wyjątkowy dzień. Dlatego podczas uroczystości pojawiła się grupa rekonstrukcyjna Poznańczycy.
Zostaliśmy zaproszeni przez pana sołtysa wsi Golęczewo. Jest to, można powiedzieć, pokłosie naszego występu uświetniającego obchody pierwszego września w Łagiewnikach na terenie gminy Suchy Las. A że nasza grupa zajmuje się różnymi okresami historycznymi, to skorzystaliśmy z tego zaproszenia i pojawiliśmy się tutaj w umundurowaniu oraz w strojach przypominających tysiąc dziewięćset osiemnasty rok odzyskania niepodległości.
Uroczystości w Golęczewie zakończyły się tradycyjną grochówką, natomiast po południu mieszkańcy Biedruska spotkali się w pałacu, by wspólnie świętować jedenastego listopada.
Dzisiaj odbywa się uroczystość w Biedrusku, ponieważ część osób, które mieszkają w Biedrusku, widać tutaj przyszło dużo seniorów, dużo osób starszych, nie może dojechać na te uroczystości główne, które odbywają się w Suchym Lesie. Dlatego, żeby jakby stworzyć taką wspólnotę mieszkańców właśnie też Biedruska i Suchego Lasu, została zorganizowana ta impreza, byśmy mogli świętować właśnie Święto Niepodległości.
Dzisiejszy dzień, jedenastego listopada, jest dla nas, mieszkańców, bardzo wyjątkowy, bo świętujemy to razem z mieszkańcami. I na tą uroczystość przygotowaliśmy koncert pod tytułem Niepodległa, Niepokorna. W tym koncercie chcemy przedstawić dwa takie mądre, piękne aspekty. Pierwszy aspekt to jest montaż słowno-muzyczny, w którym uczestniczą aktorzy, harcerze. A i do tego Martyna Cichacka swoim pięknym głosem uświetni naszą całość, uroczystość montażu. W drugiej części wystąpi chór Komendy Wojewódzkiej Policji z Poznania.
Ostatnim punktem sucholeskich obchodów był koncert orkiestry dętej w Centrum Kultury i Bibliotece Publicznej w Suchym Lesie.
Właśnie z okazji święta jedenastego listopada przygotowaliśmy przede wszystkim muzykę patriotyczną, która nawiązuje do historii i tradycji orężnych Wojska Polskiego, ale również piosenki, które nawiązywały do ruchu wyzwolenia naszej ojczyzny.